Everywhere I go, I'm always on my own. Can anyone just catch me before I drown? Can anybody make me feel like I'm not a stranger tonight?
Dzień dobry, ja jestem Pan Kawia i nadal gramy sobie wesolusio i beztrosko w Don't Starve Together. Czuję się, jakbym to mówiła już dzisiaj 10. raz.
Tak jakoś dziwnie, nie? W sensie... Ja mam dziwne poczucie, że uniknęliśmy śmierci.
No.
Ale nieważne.
Masz jakieś takie, nie wiem, dziwne déjà vu czy coś?
Tak, déjà drzwi.
A tak naprawdę zaczęliśmy nagrywać i ogólnie ja nie włączyłam OBS-a na nagrywanie, więc who cares?
O, mam te domki z piernika. Nie mam młotka.
Ale ogólnie wykasowałam znaczy straciliśmy ten moment, jak śpiewałeś Nocnego Kochanka Andrzeju, jak ci na imię.
<gasps> Jest, uff.
Uff, wstyd rządzony, tak?
Wstydem B4 wyrzucony. Pamiętasz te Holiday Cheer, co zjadłem, nie? To mamy ich teraz 4.
No. A daj mi jedno, ja też chcę jedno zjeść. Daj.
Mamy 4. Dobra. Posmakujesz świąt.
No. A co to daje?
Zobaczysz. A, czyli nie oglądałaś mojego odcinka.
Uczucie się... Oglądałam, ale nie potrafiłam wychwycić tego momentu, kiedy to zeżarłeś.
Chyba że ten odcinek jeszcze wejdzie, nie mam pojęcia. Nie masz.
O, a Wortoxowi się podoba ogólnie, myślę, że to zabawne.
A, no to mój Wilson powiedział, że smakuje jak święto.
Zastanawiam się, co ja mogę jeszcze tutaj zrobić. Słuchaj, może byśmy ciebie tak trochę podleczyli. Ty masz ten zgnilizny bardzo dużo, bo zostawiłam.
Czekaj, bo się próbuję bić z tymi. O, jest. Próbuję się bić z moimi własnymi koszmarami, żeby dostać te Nightmare Soulsy.
Ja się zastanawiam, gdzie mogłabym jeszcze pójść na wycieczkę. Może byśmy ogólnie, nie wiem, trochę poodsłaniali mapy, co? Zrobimy ogólnie zapasy i pójdziemy w nieznane.
Zrobimy to, co powinniśmy zrobić w pierwszych dniach zamiast osiedlania się? Tak. To jest dobry pomysł.
Czekaj, muszę pójść po jedzenie i następnego dnia możemy iść na wycieczkę.
Czekaj, biję się z powietrzem.
Najwyższy czas.
Macham włócznią bez sensu. Daj mi sekundę.
Nie no, oczywiście nikt ci nie broni.
No czemu tylko jeden Nightmare Soul? Jezu, ja tu zdejmuję sobie psychę, a ta gra jeszcze mnie tak traktuje.
Coś mi mówi, że my tego nie zrobimy aż do lata.
Słuchaj, damy radę, jesteśmy dobrymi graczami, ok? Jeśli miałabyś przedstawić fizyczną definicję dobrego gracza, to pokazałbym nas.
<laughs>
I fizyczną postać użerania się z gęsiowłosiami też pokazałbym nas.
Pająk mnie gryzie w dolną część ciała.
Tylnią czy prostą?
<clears throat> O. Przyprowadziłam kolegów.
Why you have friends? Nieposiadanie kolegów oznacza więcej biznesów. No, musiałeś się złapać teraz za głowę, jak ja chcę zebrać tę linę. Dobra, upuszczę ten kwiatek, bo ja sobie generalnie muszę zbroję zrobić. Tak jakbyś się zastanawiała, to uciekam właśnie przed koszmarem.
Mogę ci pomóc?
Podlecz mnie właśnie.
Masz. Czemu nie mówisz, że ci trzeba?
Bo ja nie chcę się narzucać. Ja nie jestem taki, wiesz, nie narzucający się chłopak. Dobra, już mam maksa jak coś.
Okej.
Podkradnę ci jedno mięso.
A sobie bierz.
Poświęcam się, należy mi się jedzenie.
Ja się i tak nażrę duszami. Sobie zrzucę sanity.
Chodź tu, bij się jak mężczyzna, bij się jak koszmar. No nie bij! Przepraszam, uderzyłem te trawienne płotki. Trawiaste.
Za dużo nas podleczyło. Mogą zjeść jeszcze jedną duszę i też by mnie atakowały.
Mi brakuje jednej duszy do ulepszenia tej maszyny. Dusze!
Może mnie zaraz będą atakować te potworki. Ja sobie zaraz wejdę do...
Dusze, zaraz was uduszę.
Ja zaraz sobie też wejdę do ciemności i będzie też mi wspaniale.
Dobra, to wiesz co, to się zamienimy. To ja pójdę spać teraz. Super Wilson.
Nie wiem, może zjem surowe mięso czy coś.
No, jest to wyjście. Dużo bardziej polecam kwiatki, ale...
No, przynajmniej sobie coś zjem. <laughs>
<laughs> Jest w tym korzyść.
Dobra, zjadłam o, czekaj, już tutaj do mnie chyba idą. A jednak nie. Ale się nagle jasno zrobiło ogólnie.
<laughs> No nie? Jakoś tak bardziej przejrzałaś na oczy.
Mhm. Gdzie są moje koszmary?
<laughs> Nie ma, wszystkie się ciebie boją. <laughs>
Okej, zjem coś jeszcze.
Boją się, że je zjesz. Poniżej 30 są koszmary, jakby co.
Tam mam 28.
No to idealnie, zaraz jakiś przyjdzie i ciupać cię.
No nadal ogólnie łażą obok mnie i nic mi nie robią.
No to nie wiem, jakiś...
Ja sobie stanę tutaj na krawędzi.
A, czekaj, bo to jest chyba procentowo. W sensie to, że ja mam 30, to tam wychodzi, że procent z mojego sanity.
Dobra, już mamy obraz na ten. Au.
Ale się ładnie bijesz z powietrzem.
Co nie?
Trochę taki awatar.
A gdzie on jest? Tutaj jest, na hita.
Łatwiutko.
I mi wypadły dwie.
No to mamy 8.
Rozwijamy się. Masz.
Jakbyś mogła mi podarować. Muszę się najeść. Mam 8 głodomoru.
To co, lecimy zaraz na wycieczkę? Nieodkryte lądy?
Jasne, krajoznawczą.
Krajoznawczą.
<laughs>
Ja bym poszła tutaj w lewo i w dół, bo tam chyba tylko nie byliśmy.
Gdzie jest tutaj w lewo? Zaznacz mi tutaj lewo.
<laughs> Gdzieś tam.
Okej, dla mnie to jest w dół. Hej ho, hej ho, na przygodę by się szło.
Najlepsze przygody tylko u nas.
Tak, najlepsze walki z gęsiołosiami.
Nie no, pięknie utukliśmy tamtego.
No, wcale nie mieliśmy do tego niewolników.
O, tutaj kolejny jest.
Siema. Gdzie masz kumpla?
Ten był chyba pojedynczy, wiesz?
Kumpel? Nie, to były dwa.
Aha. O, zgniłe jajka.
Sama mi mówiłaś 5 dni temu.
No dobra. <laughs>
<laughs> Pamiętam, widzi. Zmieniłem się. Kocham pieski. Czemu nie biegniesz po ścieżce?
Zbieram kwiatki.
<clears throat> Biegnij po ścieżce.
Ale zbieram kwiatki.
Wytyczonej przez... Biegnij po ścieżce wytyczonej przez Boga.
Jakoś nie jestem, no, <laughs> przekonana, że to akurat, nie wiem, jakaś boska droga
Bogodajna? Chcesz Boga, masz Boga.
na talerzu.
<laughs> Co masz na twarzy? To był ból. <laughs> Czy ja dobrze idę? Idę bardzo dobrze. O, tutaj chyba meteorytki sobie latały.
Tak. I też dostałam meteorytem w twarz. O, samotny krzaczek.
No właśnie, o nim mówię.
<clears throat>
O, gekonki.
Wzięłam tego krzaczka do kieszeni. Zabierzemy go do jego rodziny.
A jak nie ma rodziny, to zaadoptujemy.
Oczywiście.
Prawda?
Nazwiemy go George.
Bogdan pasuje dla krzaka.
No co ty, bo George to był burz.
<laughs> O Jezus.
Boże, jak sucho. <laughs>
No w sumie patrząc na to, że krzak, burz, suche, <laughs> tam przez western leci.
Ja właśnie się zorientowałam, że nie mam...
Nie nagrywasz.
Nie, <laughs> tak nagrywam akurat, że nie zrobiłam sobie jeszcze swojej ulubionej czapki.
Jak to?
Do śmigania, tak wiesz, kiedy jest beztrosko i spokojnie. To jest czapka z krzaka.
<gasps> Ja też muszę sobie zrobić czapkę z krzaka. Jak coś przeskrobie, to schowam się wśród borówek.
Tak.
Jak indoor we mnie wlezie, to się zdziwi. <laughs>
Ja korzystając z okazji troszeczkę złota kopię.
A ja korzystając z okazji powiem, że udało się ugasić pożar w Australii.
Wspaniale, bardzo się z tego ucieszyłam, wiesz? Jajku, no w ogóle raz się prawie popłakałam, jak zobaczyłam zdjęcie dwóch koali na tle płonącego lasu.
No nie. W sensie...
Ale to jest serio poruszające.
No, w sensie nie, ja nie robię sobie teraz śmiechu.
Znaczy, biorąc ogólnie pod uwagę, że no, że to jest aż taki kawał po prostu przyrody, prawda, który się zapalił.
Mi od razu przychodzi do...
Ale się wzbogacimy tutaj. Tutaj powinny być mnie możliwe, że kolejne morsy się rozglądaj.
Kolejna co?
Morsy, tuski.
O, tuski!
Tuski, tuski.
Gekony są tu tuski?
Macie połowę nagrody. <laughs> Jak zdradzicie jego pozycję, zapłacę wam więcej niż on.
Ale w ogóle ta zima poszła tak beznadziejnie, w ogóle, ach.
O co ci chodzi? Jak beznadziejnie, było świetnie.
Nie, ogólnie jest 50% szansy, że ogólnie cokolwiek wydropi użytecznego z tego, no.
Jesteśmy beznadziejni. <laughs>
Bardzo to niehigieniczne, ale z ust mi to wyjąłeś.
Myłem ręce, więc nie wiem, czy się liczy.
Może być.
<laughs> I wysmarowałem Niveą, więc jak lubisz smak Nivei, to... No, Nivea słabe te jogurty robi.
<laughs>
<laughs> To był krem do stóp.
Wiem to stopni.
<laughs> Boże, teraz to mi w pięty poszło.
Idę po ciebie.
Nie, nie idź po mnie. Będę grzeczny A jakbym podpalił lodowiec? Wiesz, że dostawałem same nagrody, jak byłem w podstawówce? Jezus, taką kosą po mnie biegniesz, to nie wiem po co.
To jest kilof.
<laughs> Nie! Nie nakopiesz oleju w mojej głowie.
Tak się zastanawiam, co jeszcze może nas tutaj czekać, oprócz dużego złoża kamienia.
Pełna... Dużo przygód na pewno, dużo szczęścia, płaczu, smutku, rozstań, zdrad i inne napisy, gdy leci intro, dlaczego ja.
Ojeju.
<laughs>
Ale wiesz co, ja jeszcze do niedawna marzyłam, żeby zagrać w takim paździerzu.
O Boże. A wiesz, jak to w ogóle wygląda?
Chciałabym. Znaczy, znam jedną osobę, która grała właśnie w trudnych sprawach i no, oni nawet tam nie mają prawdziwego scenariusza.
No. Tak, masz... No, ja się dowiedziałem, jak to wygląda i się dowiedziałem... Chodź, chodź w górę, odkryjemy więcej terenu, chyba że chcesz coś nakopać.
Nie, ja już sobie nakopałam.
Generalnie nie ma ani na ognisko, ani na pochodnie. To jest moje ostatnie 7%.
Na ognisko mam. Czekaj, czekaj, czekaj. Gekonek gubią trawę.
Dzięki. No, dowiedziałem się, jak to działa w tych paradokumentach i się nie dziwię, że im to tak słabo idzie.
Znaczy wiesz, bo to są, no, tacy, nie wiem, zwyczajni ludzie, prawda? Nie wiem, twoja sąsiadka mogłaby w tym zagrać.
No tak, ale chodzi mi o sam fakt, że oni pokazują im ten miejsce, gdzie będą grać i macie rozegrać coś takiego, że na przykład jak są te przerywniki, nie, że oni tam mówią o swoich uczuciach, to na przykład masz być wkurzona na Krzyśka i na przykład Jezu, ale jestem wkurzona na Krzyśka!
<laughs> Jakby czytali didaskalia po prostu.
<laughs> Tak!
Gdzie my idziemy? My już tutaj wszystko odkryliśmy, słuchaj.
Ty prowadzisz mnie przez pochodnie. Jezus Maria. Naprawdę wybierałeś skina, kiedy mogliśmy umrzeć?
Tak. <laughs>
No i graj z kobietą, no i graj.
Ej, ale tutaj chyba będziemy kończyć, co?
Everywhere I go, I'm always on my own. Can anyone just catch me before I drown? Can anybody make me feel like I'm not the stranger tonight?